Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem sztrals, a dzisiaj kontynuujemy sobie TheMemory. W ostatnim odcinku skończyliśmy w takim miejscu, jakbyśmy w sumie nie wiedzieli, o co chodzi i trochę sobie tutaj sama przeszukałam to wszystko jeszcze raz i zobaczcie, co znalazłam. Główka, z której się tak zaśmiałam, tutaj chowa w sobie klucz do lobby. Jednak to nie było takie bezsensowne. Czy lobby jest tutaj? Dobra. Otwieramy i lecimy. Nie przedłużamy. Muzyczka dalej nam przygrywa tutaj. Muzyczka, od której możemy dostać zawału. Prawdopodobnie dostaniemy. Ale to jest właśnie najpiękniejsze w tej grze. O, tego lepiej nie dotykać, jak słyszę. Minuta nawet nie minęła. Co? Może nie będę pod nim przechodzić? Jak tak spadł, to nie będę tutaj kusić losu. Co my tu mamy? Jakiś krzyż. Miejsce na... O nie. Czyli pan będzie nas ciągle gonił, który chce nas tutaj skrzywdzić, nam serce wyrwać. To jest najgorszy rodzaj przeciwnika. No takie straszaki to jeszcze są fajne, bo wyskoczy, tutaj się człowiek pośmieje i zaraz zapomina, a ten taki biegający to praktycznie zawsze daje o sobie znać w najmniej spodziewanych momentach. A co my tu mamy? Kolejna pułapka. Coś czuję, że jakbym tutaj biegła w stresie, to na pewno bym sobie wpadła. Zoe said he had hidden some messages on his internal hospital map. Bo w sumie ona nam pokazywała już trochę tych swoich zagadek. Czy to nie była Zoe? Nie pamiętam, tak szczerze mówiąc. No ale w każdym razie te notatki, co została nam ta mała dziewczynka, są bardzo przydatne, bo już ile zagadek nam pozwoliła rozwiązać. Dobra. Mam nadzieję, że tego nie będę musiała pamiętać. Co to jest? Ktoś zrobił graffiti. To na pewno będzie jakieś istotne, kluczowe. A to co to jest? O, czy to będzie jakaś mapa tutaj? O, słonik. Jak słodko. Czyli potrzebujemy całej tej mapy. A czy możemy tutaj coś położyć? Nie, to ta mapa pewnie tutaj będzie położona. Dobra.
Dobra, czyli gra nam tutaj pięknie pokazała, że elo, idź, explore dalej. No ja nie wiem, tak nie do końca. Bo coś nam długo schodzi uciekanie z tego szpitala psychiatrycznego. Ale niedługo się tak przywiążę do tych dźwięków, że <clears throat> mi się zaczną podobać. Dobra, co to jest za klucz? Dobra. Pokój 101 na pierwszym piętrze. Tędy. O! O, jakie piękne przejście. Nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie podoba mi się to, co się właśnie stało. A które to jest piętro? To były moje kroki, czy to były jego kroki? Które to jest piętro? A na którym my mamy klucz? 101. Skąd on idzie? Z dołu? Nie! Zostaw mnie, no! Masz tutaj blat. Pak. 101, czyli źle poszliśmy. Dobra. Chyba że tutaj skręcimy w prawo i to będzie 101. Nie no, <laughs> chyba jednak źle poszłam. 202. To było tamto piętro. Tędy tutaj nie przejdziemy, co? A nie, to było otwarte, ale to jest jadalnia. Dobra. Czyli jednak musimy stanąć czoło czoło z panem. Dobra, mam nadzieję, że go się da jakoś tutaj pominąć. Albo może jeszcze będzie zajęty tą krwią. Dobra, otwieramy. I szybko. Udajemy, że pana nie widzimy, po prostu przebiegamy obok niego. Może go tutaj... Dobra, to ja to mogę podnieść w ogóle. Że gdzie on jest? Czy on tutaj w ogóle za nami nie wszedł, bo mu zamknęłam drzwi? Halo? Jezu, ciężko stwierdzić, skąd on w ogóle biegnie. Halo?
Halo, proszę pana. O dobra, on jest tutaj. Chodź, chodź, chodź. Masz tutaj blat. Au, au, au. Nie zabijaj mnie. Zająłeś się krwią, dobra. Otwórz te drzwi! Czy ja to się mogę ukryć przed nim? Co, ale ta gra ma klimat, dobra. Zapalę latarkę, ale spróbujemy też walnąć Explore. Ale tak po cichu. Dobra. Dobra, na trzecim piętrze. Na tej klatce schodowej jakby. Dobra. Ale nie chcę tam wychodzić do niego, boję się go. On tak szybko biega. I takie straszne dźwięki wydaje. O, painkillersy. Ale mamy dużo tych środków przeciwbólowych. Mamy też jednego pendrive'a, gdybyśmy chcieli sobie zapisać grę. Dobra, czy nic w tym pokoju więcej nie ma? Dobra, widoczki. W sumie to moglibyśmy przez to okno uciec, nie jakoś mega wysoko. Dobra. Nie, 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 nie mdlej. Nie w tym momencie, Boże. Halo, co z tobą jest nie tak? Dlaczego w takich momentach mdlejesz i tracisz tą przytomność? Okej. Czy teraz mamy kolejnego przeciwnika? Nie podoba mi się to. I nie wiem też, gdzie jest nasz kolega. Może nazwiemy go Stefan. Tak w sumie by się przydało nadać mu imię. Na trzecim piętrze, ale to chyba nie tutaj. Dobra. Dobra, zapalę to sobie. To nie tutaj. A my wcześniej byliśmy na tym niższym piętrze. Czyli może... Czy on tutaj jest? To może zapiszę sobie tą grę.
No nie! Tak się nie robi przy zapisie gry, halo. Dobra, uciekamy. Uciekamy jak najdalej przed siebie. Mam nadzieję, że on zaraz o nas zapomni. Nie, nie, nie trafiłam chyba w to zamknięcie drzwi, dobra. Mam nadzieję, że już nas nie goni. Zgubił nas chyba, dobra. Zamkniemy drzwi na wszelki wypadek i teraz tak. Czy to są klucze tutaj? Dobra. Dobra, dobra. Czyli na razie mamy to. Wszystko pod kontrolą. Meeting. Dobra, zamknę sobie. Not fun. Darkness. Dobra. Czy zgasimy światło i tego użyjemy? Czy nie? Tutaj mamy kolejne przeciwbólowe środki. I dokument. Chyba mało przydatne rzeczy. A teraz pytanie. Darkness. Czy ja też mam swoją... Sometimes darkness reveals the way. Dobra. Czy to jest taka jakaś podpowiedź, że teraz mamy chodzić z tą latarką UV? Dobra. No to spróbujemy, skoro gra nam tutaj kazała, tak? No na tym nic nie ma. Not fun. Aczkolwiek nie wiem, czy to się odnosiło już teraz do tego. Tu nie, tutaj jest w sumie jasno, to tak średnio. Jezus Maria. Is there the demon in him? Teraz spróbujmy tej latarki. Czemu ten napis się tak świeci? Kogoś musieli odseparować. Ekstremalna złość. I uciekł z tego laboratorium. Zaczął zjadać te opakowania z krwią w medycznym pokoju. Że to chyba mowa o tym koledze, który nas wcześniej tam gonił. Dobra, ale dlaczego to jest The Demon In? Było podświetlone. Dobra. O, czy to jest ten komputerek, w którym mogę zapisać sobie? Przeczytam jeszcze to. We display the works of patient on the... Na trzecim piętrze.
A to już czytaliśmy, to było wcześniej. Ale zapiszemy sobie. No tutaj ciężko jest. Ciężko bez zapisywania, zwłaszcza że ten pan ciągle nam na karku siedzi. Okej, halo, dzień dobry. Może zamknę, wyłączę, włączę UV. When Logan had worsened his symptoms, was upset to see him reflection in the mirror. Okej. Czyli tam było demon in the mirror. Post-traumatic stress disorder rehabilitation treatment. Czyli powypadkowy jakiś stres. Czasami nie kontroluje swojej złości. Dobra. In the mirror. Dobra, czyli coś z lustrem. O, z której strony te drzwi się otworzyły? To jest ten nasz kolega tutaj, który zjada. O, jaki zapas tutaj mamy. Nie podoba mi się to. Przecież my zaraz tak będziemy uciekać przed nim. I przeciwbólowe, i... Ta gra mnie nie pocieszyła tutaj. Myślałam, że to już będzie spokojne, że uda nam się wydostać tak łatwo z tego szpitala, a tu... Niespodzianka. Jest tyle rzeczy do znalezienia, tyle rzeczy do w ogóle otworzenia tutaj. O, o. O Jezu, już myślałam, że się zacięło, bo musiała to powtarzać. Dobra. Tutaj nic nie ma, dobra, czyli mam jeszcze dwa pokoje. Tutaj chyba będzie jakiś mniejszy pokoik, dobra. Dobra. Despite her young age, when she painting, she always looked like to be an artist. Dobra. Czyli tam było coś o demonie w lustrze i... I tutaj co? Czyli, że był demon w nim, kiedy patrzył w lustro? Coś takiego mniej więcej wyszło z tych słów. Dobra, 3F lobby.
Dobra. Tylko co? Dobra, czyli ona tutaj narysowała demona jakiegoś, tak? O tym panie tutaj mowa teraz? John was not interested in communication such as counseling, conversation and only drawing something during consultation time. Dobra, czyli ona nie chciała rozmawiać, a tylko coś rysowała? I była zainteresowana tutaj numerami. I wszystko w formie puzli, jakiś układanek przedstawiała. I że były one na poziomie, który powinien być zgłoszony do jakiejś akademii. Że przekraczał poza normalny, dorosły poziom tego. Dobra, 3F lobby. Nie, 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 nie mdlej znowu. Halo. Aj. Pan z siekierą? Czy to jest pan, który wcześniej płakał? Nóż. Czy to jest jakiś rysunek demona? Keep out? No dobra, tutaj nie zamierzam nawet podchodzić. O, kolejne środki. Czy ja słyszałam pana, który płacze i chce nas zjeść? Nie, chyba mi się przesłyszało. Ja? Na co on wskazuje? Na mnie? Podstępny pan demon. Tego się nie spodziewałam. Jezu. Zapomniałam w ogóle, żeby sprawdzać, czy są te pułapki. Tak, to jest zamknięte. Office. Office jest otwarty, ale jest strasznie dużym pomieszczeniem. Dobra, woda tutaj. Tabletki przy... O Jezu, kolejne. USB, do zapisania gry. O, to mi się podoba. Ale na tym komputerku akurat nie możemy tego zapisać, na tym też nie. Kurde, ta gra jest taka podstępna. Tutaj dała nam tyle komputerków. I my tutaj w takiej nadziei teraz idziemy przed siebie, że któryś da radę nam zapisać grę, ale jak widać żaden tutaj nie ma możliwości zapisania gry. He was insane due to fiancé. Okej. Czyli kiedy mu narzeczona, tak, umarła?
A, niezła próba. Ale już prawie milimetry brakowały, bym weszła. W sumie to na razie tutaj to jest najstraszniejsze, jak sobie wlecę w tą pułapkę i się tego nie spodziewałam kompletnie. Tego w ogóle tutaj nie da rady odczytać. Dobra. Ale przy tym komputerku damy radę zapisać i chyba to zrobimy. Dobra, ale nie przedłużamy, tutaj nic nie... Amoniusz... Dobra. Cieszę się bardzo. Będziesz mnie chronił, tak? A co my podnieśliśmy? Czy podnieśliśmy jakiś klucz teraz? <laughs> Jezu, w takim stresie teraz jestem, że już chyba nie rejestruję faktów. Security. Halo, dzień dobry. Czy w security coś mamy? Komputerek, kolejne USB, to jest bardzo miła wiadomość. How to use the tape reverse. Turn on the power, insert tape, automatic play. Okej. Potrzebujemy kasety. Tylko gdzie my znajdziemy teraz kasetę? Mam nadzieję, że to nie jest ta kaseta z tego poprzedniego. Chyba ją tam zostawiliśmy, co te dziwne dźwięki leciały. Dobra, jakieś dziwne dźwięki słyszeli. Ja na przykład tutaj cały czas słyszę jakieś dziwne dźwięki i się jakoś nie poddaję tutaj i nie narzekam zbytnio. Dobra, a tutaj nic nie ma, ale w tym ofisie było jeszcze jedno przejście. Dobra. O Jezu, kolejne przejście. Dobra. Coś dziwnego narysowane. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Co to za piętro w tym szpitalu? Jakieś takie służbowe? Night duty room. Ale... Powiedziałeś, że jesteś moim przyjacielem, że jesteś po mojej stronie, ale ja przecież nie przejdę przez ścianę. I co to za wskazówka w ogóle? O, o. O, o. Boże, te dźwięki były naprawdę schizowe. Że to pukanie i że ktoś... Głosy, które mówiły, że ktoś idzie. Damn, I just cannot get to sleep. I'm trying to get to sleep and down after night work, but I hear a strange sound over the wall. Damn it, damn it, damn. No ja też słyszałam. A czy możemy tą ścianę jakoś rozwalić? Naszym ekwipunkiem na przykład? Albo może nasza tutaj latarka UV coś nam podpowie?
Nie. Dobra, a my tutaj mieliśmy... Inne. Nie, no tym tego nie zrobimy, dobra. Czyli najwidoczniej się wracamy. Tutaj nic nie ma do podniesienia, nic nie ma, dobra. Tego się nie da otworzyć. Pan diabeł tutaj na nas spogląda złowrogo dalej. Tutaj widok za oknem jak w jakimś więzieniu. Lampy ledwo co oświetlają. Wysokie ogrodzenie. Piękne, gwieździste niebo za oknem. Przerażające portrety, a szkoda stąd uciekać w ogóle. Dobra, mi się wydaje, że tutaj z tą taśmą teraz będzie trzeba iść po nią po prostu. Tam na sam początek, gdzie ją zostawiliśmy. Aczkolwiek nie jestem pewna. Ale spróbować musimy. A innego wyjścia nie ma, niż tutaj się cofnąć. Mam nadzieję, że teraz nie spotkamy tutaj kolegi. A gdzie to było? To było na samym dole, w kuchni. Teraz jest tutaj światło włączone. Dobra, spokojnie. O, o. Dobra, wyjmij to. Nie, wyjmij to. Dobra, my mamy teraz to. Teraz pytanie, czy my tutaj byliśmy? Tak, tutaj byliśmy, dobra. Mam nadzieję, że o to chodziło, że potrzebowaliśmy tej kasety. Ale lecimy teraz na górę, bo ostatnie piętro. I spróbujemy wsadzić. Oho, światło złowrogo mrugnęło. Kolejne. Tak. Gdzie to było teraz? Tutaj nie. Tutaj? Nie. Dobra. <laughs> Orientacja w terenie jak zawsze. Nie no, gdzie ja pobiegłam? Halo. Tutaj jest wyjście, dobra.
Czasami się zastanawiam, jak ja sobie tyle lat życia radzę. Nawet we własnym domu się potrafię zgubić. Nie pójdę w tą stronę, co trzeba, dobra. Kasetę mamy.
12월 11일 현재 시간 자정. 환자번호 66번 피험체의 다른 인격을 없애는 과정에서 무엇이 잘못되었는지 모르겠다.
Nie wiem, co poszło źle.
피험체의 악한 인격이 선한 인격의 기억을 조작할 수 있게 되었고 악한 인격이 선한 인격을 지배하게 되었다. 해당 피험체는 현재 병원을 놀이터 삼아 살인을 저지르고 있다.
Zła osobowość przewyższyła nad dobrą.
피험체의 도덕성은 찾아볼 수 없다.
Czy moralność tutaj obiektu nie może zostać znaleziona?
이제 나도 안전하지 않은 것 같다. 누군가가 이 테이프를 듣고 있다면.
Okej, czyli teraz nie tylko potrzebujemy się wydostać z tego szpitala psychiatrycznego, ale także będziemy uciekać przed jakimś psychopatą? Nie wiem, czy mnie to zbytnio pocieszyło. No, może sobie pójdziemy zapisać gierkę tutaj. Tego komputerka. Mamy chyba jeszcze jeden USB, tak? Dobra. Co, moi drodzy, może sobie tutaj w tym miejscu zakończymy. Tyle nowych rzeczy udało nam się odkryć i takich ciekawych rzeczy się dowiedzieliśmy, że teraz będzie nas gonił prawdopodobnie kolejny morderca, który stracił swoją moralność przez jakieś eksperymenty odbywające się w tym szpitalu psychiatrycznym. No także, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie, możecie zostawić lajka. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!